Dziś w trybie nadzwyczajnym została zwołana Rada Powiatu Gnieźnieńskiego, która przyjęła poprawki budżetowe. Zmiany mają charakter kosmetyczny, a wprowadzono je do bieżącego planu dochodów i wydatków, a także w wieloletniej prognozie finansowej.
Trochę kosmetyki, ale przede wszystkim chodzi o zmiany budżetowe. Zmiany budżetowe przede wszystkim w dochodach, dlatego że gminy z naszego powiatu w ramach już wieloletniej takiej współpracy pomiędzy powiatem uzupełniają lub dają też środki na wybudowanie i remont modernizacji dróg powiatowych lub ścieżek, ścieżek dla pieszych, ścieżek rowerowych. I w ramach tej akcji no, otrzymaliśmy środki z gmin, żeby móc wprowadzić je do naszego budżetu. Potrzebna była dzisiejsza sesja, żeby Powiatowy Zarząd Dróg mógł również uzupełnić te środki powiatowe wkładem gmin. My otrzymujemy od sześciuset czterdziestu tysięcy do stu sześćdziesięciu tysięcy w zależności na którą drogę z pięciu gmin, z gminy Kiszkowo, Kłecko, Czerniejewo, Niechanowo i gminy Mieleszyn. I te środki muszą być zarówno w dochodach, jak i w wydatkach wprowadzone do budżetu. A jeżeli chodzi o stronę wydatkową, no to mamy tutaj też kilka korekt znaczących, jeżeli chodzi o oświatę, o uzupełnienie Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych również dla podmiotów i, i jednostek oświatowych. Mamy między innymi przesunięcia niewykorzystanych środków z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na inwestycje, które są wieloletnie, między innymi jeżeli chodzi o działania w ekonomiku naszym tutaj gnieźnieńskim i w budowie hali w Kłecku, w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym, który tam się mieści. Warto też wspomnieć o działaniach uzupełniających Polski Ład, bo też otrzymaliśmy trzysta trzydzieści tysięcy, które do budżetu wprowadzamy w ramach rozliczeń wyłożonych środków, które już powiat musiał ponieść. To są takie najbardziej znaczące, pozostałe no, są kilkudziesięciotysięczne, ale no, za, za długo by o tym wszystkim mówić. Sesja właśnie jest po to, żeby te rzeczy wszystkie przeprowadzić. Komisje są już tutaj pozytywnie zaopiniowane, jeżeli chodzi o korektę do tego budżetu, w związku z czym sesja przyjęła te wszystkie działania, które tu mówiliśmy.
Budżet na dwa tysiące dwudziesty drugi rok zwiększono w części dochodowej o około milion osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych, a w wydatkach natomiast dopisano około cztery i pół miliona.